Dziękuję za wspieranie mojego kanału. Zapraszam na kanały osób poniżej.
Witajcie. W dzisiejszym odcinku skupimy się na bitwie o pierwsze miejsce w rankingu na KoGaMa. Miłego oglądania. Otóż jak pewnie wiecie, już od wielu lat L, znany kiedyś jako Santeripe, jest liderem w rankingu na Kogamie. L dawno temu zdobył pozycję lidera i utrzymuje ją aż do dzisiaj. Ale od pewnego czasu ma on konkurencję. Awoi, bo tak się nazywa rywalka Ila, jest już druga w rankingu, a do dogonienia lidera brakuje jej tylko kilka milionów expa. Dla przeciętnego gracza może wydawać się to dużo, jednak topowi gracze potrafią wbić milion expa w ciągu kilku dni. Jak wiecie bądź też nie, L przez długi czas grał okazjonalnie w Kogamę, bardzo rzadko, głównie jak wychodził nowy kod kuponu na odznakę. Ostatnio jednak wrócił, żeby utrzymać się i nie spaść. Jednak jak czasem możemy zauważyć, że Awoi i Santeripe lubią sobie żartować z tej sytuacji, czy to zmieniając nick, czy to pisząc, że L będzie królem, a Awoi królową, i w sumie coś w tym jest. A wy jesteście Team L czy Team Awoi? Dajcie znać w komentarzu. Dzięki, że byliście. Do kolejnego odcinka, trzymajcie się, elo.